Siemka, witam na kanale Alkoholowe. Dzisiaj trochę pogadamy o moim ulubionym koktajlu ever, można powiedzieć. Jeżeli miałbym zostawić jeden koktajl, który miałby tylko istnieć, bez żadnych w ogóle dyskusji, byłaby to na pewno margarita. Jest coś w niej takiego świeżego, coś niebywałego, coś wyjątkowego, co sprawia, że kiedy i jak bardzo nie byłbym w złym nastroju, czy w ogóle nie ma momentu, w którym nie miałbym na nią ochoty. Dla mnie jest tak bardzo idealna w smaku, ale oczywiście to wszystko jest zależne od tego, po pierwsze, jak ją przyrządzicie, a po drugie, na jakich składnikach. Dlatego teraz przejdźmy do technicznych rzeczy i tak jak widzicie w tytule, zrobimy sobie dzisiaj margaritę na trzy sposoby, bo tak naprawdę można ją pić na trzy, a właściwie nawet cztery sposoby, chociaż jeden z nich jest połączony, dlatego będę bardziej traktował to jako trzy sposoby bazowe. Nie są to jakoś książkowo opisane sposoby, jednak ja zaobserwowałem, że są takie trzy, powiedzmy, warianty. Ten trzeci zwłaszcza jest bliski mojemu sercu, bo nie widziałem za bardzo nigdzie takiego wariantu, sam go sobie przyrządzam, to jest taki mój, powiedzmy, wymysł. Dlatego przejdźmy do rzeczy od samego początku. Z czego składa się klasyczna margarita? Oczywiście jest to tequila i tutaj nie będę ukrywał, w Polsce mamy troszeczkę ciężej niż w Stanach, bo tam jest tego bardzo, ale to bardzo dużo i bardzo tania jest tak jakby tequila z założenia jakościowa. U nas w Europie jest bardzo, ale to bardzo dużo niskiej jakości tequili, zalanej właśnie przez markety, przez co bardzo wiele osób ma wstręt do tequili, bo nigdy nie piło dobrej. Zatem z czego składa się dobra tequila? Dobra tequila przede wszystkim powinna być ze 100% blue agave, czyli z niebieskiej agawy, w 100% nie chrzczona żadnymi innymi alkoholami. I właśnie tu jest ten klucz, że bardzo dużo tanich produktów, typu jakieś Lidlowe, jakieś tam Tesco, Auchan i tak dalej. Bardzo dużo tych najtańszych właśnie niestety nie ma takiego składu. Zaufajcie mi, że jest naprawdę przepaść pomiędzy najtańszą już tequilą ze 100% agawy, a najtańszą dziadowską po prostu, wiecie, ona jest w ogóle różnica między nimi nawet jest, podejrzewam, że z 50% w cenie. Co bym polecał, jeśli chodzi o polski rynek? Na pewno Jose Cuervo, zwykłe, z niebieską etykietą. To jest pewniak, na tym się nie zawiedziecie. Drugi gracz, który jest zawsze moim zdaniem niezawodny, w najniższej półce jest to El Jimador, również 100% Blue Agave. To jest taka moim zdaniem dwójka, która jest w większości sklepów i jest właśnie z tej półki low, mid, powiedzmy najniższa tak jakby półka już, od której zaczynamy z tequilą zabawę. Takie dwie polecam sobie na początek, jeżeli chcecie faktycznie zacząć przygodę z margaritą na poważnie i z tequilą na poważnie, to to jest must have jedno z tych dwóch. Klucz to jest patrzeć po prostu na skład. Macie na przykład jeszcze Olmekę, którą nawet na samym początku kanału używałem. Ona nie ma 100% agawy, jest nawet i wydaje mi się, że Sierra, ta, którą też widzicie w żabkach często, ona też prawdopodobnie, ale nie dam sobie ręki uciąć, że też możliwe, że ma 100% agawy, nawet jeżeli nie ma, to ona jest takim absolutnym minimum. Nie obrzydzi Wam tej zabawy, jednak tak jak mówię, te dwa to są takie podstawowe. Potem zaczynają się wynalazki typu Cenote, jakieś tam droższe Por la Gente na przykład. Tequile w półce powiedzmy 200 zł wzwyż, to bardzo, ale to bardzo polecam Patrona przede wszystkim. Patron biały, czyli Blanco. Następnie macie Reposado, czyli właśnie ten taki już bardziej troszeczkę sezonowany i on jest moim zdaniem najfajniejszy, najbardziej ciekawy w smaku, jeżeli chcecie spróbować, jak tequila smakuje sama z siebie. I trzecia opcja to jest Añejo, to już jest ta taka, wiecie, sezonowana już bardziej, taka już Ona chyba w beczce leży, ale to już jest bardziej dla koneserów. Jakby półka wyżej to jest Patron Don Julio z kraftowych takich, że tak powiem, to Teremana jest bardzo spoko od Dwayne The Rock Johnsona, Pantalones od Matthew McConaughey. Tak, to jest ten aktor, który grał na przykład w Interstellar. Przejdźmy teraz do konkretów, z czego oprócz tequili składa się margarita. Jest to oczywiście świeża limonka oraz słodzik w postaci albo agawy, albo simple syrup, co raczej bym nie polecał, albo likier pomarańczowy. Oczywiście bazowo najbardziej popularny jest Cointreau lub Triple Sec od De Kuypera, tylko ten mocniejszy. W Polsce akurat chyba nie ma tego słabszego, bo w Stanach jeszcze jest taka wersja 20%, która jest beznadziejna. Jeżeli chcecie troszeczkę lepiej, no to oczywiście Grand Marnier, który ma domieszkę koniaku i też świetnie siedzi w margaricie. I teraz w kwestii wariacji smakowych, co ja polecam popróbować. Jeżeli chcecie zacząć faktycznie przygodę z margaritą na poważnie, no to tak, dobra tequila, koniecznie świeże limonki, żadne gotowe soki, bio, jeżeli znajdziecie gdzieś, jeżeli macie dostęp, to jak najbardziej to jeszcze lepiej. I syrop z agawy organiczny, ale chyba ciężko jest kupić nieorganiczny, szczerze mówiąc, w Polsce, bo one wszędzie są raczej takie droższe z tej takiej, powiedzmy, zdrowej serii. Syrop z agawy jest takim dodatkiem, który nie zawsze jest dodawany, dlatego to jest opcja i tak naprawdę możecie podzielić po prostu margaritę na trzy bazowe części, czyli tequila, sour, czyli właśnie limonka oraz słodzik i tutaj do wyboru, do koloru, tak jak powiedziałem, albo triple sec i agawa, albo sama agawa, albo sam triple sec, czy tam Cointreau. Nie upieram się przy żadnej z wersji, bo ja sobie sam często miksuję te rzeczy i nigdy nie robię zawsze takiej samej margarity. Ale jak już miałbym wybrać jedną, która faktycznie jest bazowa, to moje ulubione proporcje od lat: 3 części tequili, 2 części limonki, 1 część słodzika. To wychodzi troszeczkę bardziej w kwasową stronę. Podkręcam też to troszeczkę roztworem soli lub samą solą. Roztwór soli to jest po prostu woda z solą w proporcjach 1 do 4, 1 do 5, czyli więcej wody niż soli. Dlaczego dodajemy sól do kwaśnych koktajli, ogólnie do koktajli? Ponieważ sól bardzo fajnie wyciąga dodatkową kwasowość w bardzo taki przyjemny, powiedziałbym, sposób. Wydobywa tą kwasowość naturalnie i jeszcze bardziej, powiedzmy, zwiększa doznania smakowe samego koktajlu. Takie trochę MSG, tylko dla koktajli i mniej, powiedzmy, kontrowersyjne. Bo powiedzmy, że taką przydługą teorię Wam dzisiaj zrobiłem, to teraz przejdźmy do sposobów, w jaki możecie wykonać margaritę. Najbardziej klasyczną formą margarity jest podanie jej w kieliszku. Ja mam taki kieliszek, to jest po prostu duży kielich do margarity, bardzo gruby. Oczywiście spotkaliście się już nieraz. Na to idzie krasta z soli, którą robimy poprzez najpierw pocieranie limonką po rancie kieliszka i maczanie tego w soli. W niektórych wersjach można też to umoczyć na przykład w papryce wędzonej, w jakimś tahinie. Tahin to jest taki właśnie meksykański rodzaj przyprawy. Papryczki plus limonka. Bardzo fajnie siedzi, polecam sobie, jeżeli gdzieś będziecie widzieli przyprawę tahin, to polecam sobie kupić, bo jest taka właśnie świetna do takich rzeczy. Gdy mamy przygotowany już taki kieliszek, przygotowujemy koktajl w shakerze, dodając tequilę, w tym przypadku 1,5 shota, limonkę, 1 shot oraz likier pomarańczowy, pół shota. Jeżeli chcecie minimalnie słodziej, dodajecie troszeczkę agawy lub więcej tego likieru pomarańczowego. Do tego 2-3 dasze saline solution, czyli roztworu soli lub po prostu kilka ziarenek malutkich soli grubych. Dużo lodu, szejkujemy energicznie i do schłodzonego, takiego zmrożonego najlepiej kieliszka wlewamy gotową margaritę. I proszę bardzo, najbardziej klasyczna margarita ever.
Wariant drugi, który jest powiedzmy, że zbliżony do tego pierwszego, czyli sposób przyrządzania margarity jest dokładnie ten sam. W shakerze tequila, triple sec oraz limonka, plus odrobina soli dla przełamania, plus ewentualna agawa. Znowu szejkujemy, ale tym razem nie podajemy tego w kieliszku, lecz w szklance, rocks glass, na lodzie lub w highballu lub właśnie w jakimś takim dużym, wysokim szkle. I to jest bardzo popularna metoda, którą w Stanach się pije. W bardzo wielu miejscach dostawałem w ten sposób margaritę. Ona jest najbardziej, bym powiedział, taka optymalna do picia, bo koktajl Wam się schładza podczas picia, w przeciwieństwie do tego pierwszego, który bardzo szybko zaczyna tracić chłodną temperaturę, no i zaczyna się robić mocny, mniej przyjemny powiedzmy niż jest taki mega schłodzony, dlatego z dwóch chyba zazwyczaj jednak wolę wersję drugą, czyli tą na lodzie. I jeszcze szybki przerywnik na difox.pl. Macie takie fajne kubki tiki i zapewniam Was, że takiego wyboru kubków tiki w Polsce nie macie nigdzie, tylko u mnie. Zapraszam. Dzięki. Zaokrąglając, to był pierwszy sposób na powiedzmy dwa warianty. Przejdźmy teraz do sposobu numer 2. I sposób numer 2 jest to po prostu blendowana tequila. Bardzo popularna na imprezach, bardzo popularna była w ogóle w latach 90., 2000 w Stanach. Do blendera wlatują składniki, które wymieniliśmy wcześniej, oczywiście w mnożniku, bo robimy dzbanek na przykład na powiedzmy 5 osób. Do tego dużo lodu, no i blendujemy. Oczywiście musi być blender przystosowany do blendowania lodu, bo nie w każdym niestety to wyjdzie. I tak przygotowaną zmrożoną margaritę podajecie w czym tylko chcecie, ale oczywiście kieliszek do margarity będzie tu najbardziej trafny. Ta forma margarity jest dużo bardziej, powiedziałbym, instant. Przy okazji jest troszeczkę słabsza przez to, że tego lodu się jednak wblendowuje sporo i faktycznie można odnieść wrażenie, że jest się w stanie wypić więcej tego typu wersji, powiedzmy, tego koktajlu. Jednak ostrzegam od razu, że margarita jest zdradliwa, ona jest bardzo smaczna, ale jest bardzo mocna. Należy dlatego uważać. No i uważać trzeba również na gardło, jeżeli ktoś jest wrażliwy, to tutaj zmrożony, mówię, nie każdemu to będzie służyło, ale naprawdę polecam. Wariant drugi jest naprawdę świetny. Wariant trzeci jest to mój, powiedzmy, że może nie autorski, ale mój faworyt ostatnio. Jednak jest jedna gwiazdka, którą od razu muszę powiedzieć. Do wariantu trzeciego raczej tylko tequila, która będzie z lekko wyższej póły, czyli na przykład właśnie wspomniane Patron, najlepiej Reposado albo Añejo, czy wspomniane właśnie Don Julio Reposado, czy Don Julio właśnie Silver lub jakieś lepsze tequile, które uda Wam się kupić, gdyż ten wariant margarity będzie troszeczkę mocniejszy, powiedzmy, że będzie bardziej wydobywał smak samej tequili niż całej margarity. W jaki sposób się go robi? Robi się go w formie podobnej do Old Fashion, czyli bierzemy szklanicę, wlewamy około 2 shotów tequili, wlewamy około pół shota, nawet 1/3 shota likieru pomarańczowego. W tym przypadku polecam Grand Marnier, jeżeli mówimy o wersji takiej powiedzmy premium, jeszcze będzie lepiej działała. Do tego odrobinę soli lub właśnie roztworu soli i do tego dosłownie pół shota limonki. Takie małe proporcje. Istnieją na rynku również bittersy specjalne do margarity, to polecam sobie spróbować, jeżeli macie okazję. I w ten sposób, mieszając w szklanicy z lodem, wlewamy to na szklankę, na przykład na sześcianie lodu lub na kuli lodu. Jest to bardziej forma taka powiedzmy koktajlowo fancy vintage'owa, która będzie troszeczkę zaprzeczała całej idei margarity, która musi być zszejkowana, musi być napowietrzona, musi być mocno wymieszana, żeby była gładziutka. Tutaj właśnie chodzi o to, żeby tą tequilę było czuć. Nie wszystkim to będzie smakowało, od razu ostrzegam, ale tak jak mówię, jeżeli będziecie mieli dobrą tequilę, to czasem po ciężkim dniu sobie taką margaritkę, powiedzmy wersję vintage margarita, jakbym to nazwał, warto zrobić, bo jest troszeczkę inne doznania, inny taki może bardziej spokój daje niż takie, wiecie, bo ta margarita klasyczna to jest raczej taka imprezowa, nie? To teraz porównajmy wszystkie trzy, jak smakują. No nie będę ukrywał, że czekałem na ten moment jako mega fan margarity. Zatem zacznijmy od początku, od pierwszej, klasycznej, najbardziej tradycyjna margarita, jaka tylko może być. Nie mylić z Tommy's Margarita, która jest z agawą tylko. Ale jeszcze zanim spróbuję i powiem, gwoli ścisłości jest jeszcze piąty rodzaj, można powiedzieć, margarity, czyli klarowany. Jak ktoś ogląda kanał od dłuższego czasu, to pamięta, że robiłem parę rzeczy klarowanych, między innymi jakieś tam koktajle na shortach, te takie drogie. Klarowanie margarity sprawia, że robi się ona gładka, jednak traci całkowicie moim zdaniem charakter, więc jakby nie liczę tego. Jest to wykonalne, ale moim zdaniem nie jest smaczne, dlatego nie liczę klarowanej margarity. Okej, numer 1. No klasyk, no co tu dużo, dużo mówić. Orzeźwiająca, świeża, bardzo przyjemna. Nie czuć tutaj, że to jest jakieś alkoholowe. Dobrze schłodzona, bardzo dobrze zszejkowana, spoko jakości tequila, świeża limonka, likier pomarańczowy. Do wszystkich dodałem trochę agawy, żeby było porówno pod kątem smaku. Ta margarita jest po prostu idealna na początek, żeby zacząć przygodę, to tym bardziej. Taka bym powiedział bardziej koktajlowa, czyli do posiedzenia przy stole, więc polecam to jednak, jeżeli siedzicie przy stole, bardziej w tym klimacie. Jeżeli chcecie tak bardziej mobilnie, że tak powiem, no to wtedy właśnie margarita wjeżdża numer 2. Czyli ta na lodzie, sprawdźmy. No smak jest ten sam co tutaj, no, forma podania się tylko różni. To jest bardziej schłodzone i tutaj jakby jest większa szansa, że możecie troszeczkę bardziej posłodzić na przykład, bo to się będzie bardziej rozwadniało, ale od razu mi się przypominają Stany po prostu, no co tu dużo mówić. Margarita to jest margarita, no nie mogę nic złego powiedzieć na temat tego koktajlu, bo po prostu jest idealny. Jeżeli ktoś nie lubi tequili, to prawdopodobnie nigdy nie pił dobrej, bo nie sądzę, żeby dało się nie lubić tego alkoholu samego z siebie, jeżeli jest dobrej jakości. No ale może są jakieś ewenementy, dajcie znać w komentarzu. Dobra, przechodzimy do mrożonki, że tak powiem. To możecie kojarzyć, jeżeli ktoś był w Meksyku na wakacjach albo gdziekolwiek na Karaibach. Bardzo popularny wybór wśród barmanów, no właśnie na kurortach wakacyjnych, bo jest łatwo zrobić i dużą ilość. Bardziej gładka, mniej alkoholowa, ze względu na to, że jest bardzo dużo lodu. Bardziej rześka, bardziej orzeźwiająca na upały w sam raz. Dobra, czas na creme de la creme, czyli mój, powiedzmy, wymysł. Margarita w stylu old fashioned na kuli lodu z przewagą tequili, nie szejkowana, tylko właśnie mieszana. Tak jak mówiłem, jest ten vibe taki bardzo, bym powiedział, że można by się spokojnie ubrać w smoking, żeby to pić, zapalić cygaro. I tutaj właśnie polecam, czy mezcal, czy właśnie jakąś droższą tequilę, pobawić się bittersami, możecie dołożyć bitters na przykład czekoladowy. Sobie możemy spróbować, co się stanie, jak dodamy kilka kropel. I na pewno, na pewno wyjdzie coś z tego pysznego. Właśnie to jest fajne w tequili, że ona jest bardzo uniwersalna, mimo tego, że jest, można powiedzieć, że jednostrzałowa, bo to jest jednak głównie do margarity. Zdecydowanie w tym momencie, gdybym miał wybierać z tych czterech, wybrałbym to ostatnie, bo najbardziej pasuje do mojego aktualnego vibe'u, do mojej aktualnej zachcianki, że tak powiem. Tylko tak jak powiedziałem, raczej celowałbym troszeczkę wyżej niż Jose Cuervo czy El Jimador, ze względu na to, że tu potrzebny jest charakter.
Można powiedzieć taka rasowość tequili jest tutaj po prostu potrzebna. Taki bardziej właśnie, musi być bardziej po prostu dowalona. I tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, czy taki rodzaj kontentu Was interesuje. Ja będę, jeżeli tak, to będę rozpracowywał kolejne rodzaje koktajli w taki sam sposób i będziemy sobie maksować, co się da, a może później pójdziemy troszeczkę w klimaty maksowania jak za starych czasów, czyli prosty, lepszy i dowalony. Dawajcie znać. Przypominam, że na adifox.pl macie książeczkę 101 koktajli, taki fajny zestaw barmański i wiele innych rzeczy. Do zobaczyska alkoholowe. Siema!